Mogło tam być nawet 30 tysięcy.
No i teraz Karolinka prowadzi. Jedziemy sobie do kapliczki na wodzie, a następnie do szumów. Idziemy do kapliczki na wodzie. Podobno jej woda jest uzdrawiająca.
To się przekonamy.
Więc zaraz każdy będzie pił.
Było wziąć. Właśnie, Marcin, dopijesz, to nabierzemy wody.
Idę zobaczyć, jak to od spodu wygląda. Słuchaj, dotknąłem tej wody i kac mi zniknął.
Idę tam.
W tym miejscu podobno ukazała się Matka Boska i dlatego to źródełko jest uzdrawiające. Jak Marcin działa?
Jest lepiej. Jest lepiej.
Trzeba się zanurzyć. Czyli tak, kapliczka pochodzi z XVIII wieku. Według tej wierzeń Jakubowi Ruszczykowi objawiła się Matka Boża w 1640 roku. No i to źródełko ma właściwości według ludności lecznicze. Ludzie tutaj się zamaczają, nalewają sobie wody do butelek. Zaraz pewnie Karolinka też naleje dla siebie wodę.
Uwaga, już nalałam tej świętej, uzdrawiającej wody, a teraz będę się kąpać.
Skakuj. Cheese.
Zakręć. Tu są ogólnie modlitwy. Modlitwa do Matki Boskiej Krasnobrodzkiej o dobre życie. A drugie to jest modlitwa w potrzebie. Więc wydaje mi się, że można się pomodlić i o to, i o to. Także oddaję kamerę Konradowi i zaczynam.
No i teraz jedziemy do szumów nad Tanwią. Szumy te są wpisane na światową listę UNESCO. A dlatego szumy, bo tam szumi.
Aha.
O, taki ładny kościółek tu pokaż.
Tutaj skręcasz w prawo. No, bardzo ładny.
No, może nagraj, to pojadę wolniej.
Ten kościół, ja nie wiem, czy to rodzice Asi nie byli, też właśnie mówili, że bardzo ładny jest.
Ładnie tu jest, może byśmy tu weszli, czy nie chcecie?
Nie, już nie, jedźcie, bo już jest późnawo, a tam jeszcze tam też zajdzie.
No ale to
I tu od razu w lewo skręcasz. Bo to jest kościół, ale to chyba też gdzieś się zakonnice urzędują. To chyba gdzieś zakon jest jakiś. Powolutku. No i zaraz ruszamy. Szlak geoturystyczny Roztocza Środkowego. Rezerwat nad Tanwią. Krajobrazowy i leśny rezerwat przyrody nad Tanwią znajduje się w północno-zachodniej od wsi Rebizenty. Jest jednym ścisłym połanem. O, i dlatego są te szumy. O walorach krajobrazowych rezerwatu stanowią progi skalne w korycie rzeki Tanwi. Co tam, majster, oglądasz? Ciekawego?
Nagie fotki.
Dobra.
O, znowu coś
Uwaga, 3, 4.
Rozgadałem się trochę.
Szopi, pi, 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 pi.
Pi, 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 pi.
I do szumu szopi, pi, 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 szopi, szopi, pi.
Hu, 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 pi, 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 ci, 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 du, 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 du.
A, na, na, na. Dudu? Dudu?
Pięknie, pięknie, panie Marcinie.
Rozśpiewałem się.
<laughs> Tak troszeczkę. Szumy nad Tanwią, tam szumy, tu śpiew.
<laughs> A jak?
In the rain.
Co za śpiewak.
I wanna know, have you ever seen the rain?
Potem internet to zobaczą i kurde wszystkie firmy będą się odzywać do ciebie, żebyś nagrał jakąś własną płytę.
Voice of Roztocze. This is a voice of Roztocze. Gay.
Wokół jeziorka tego drugiego mniejszego. Ale cały czas, wiesz co, ci rowerzyści jeździli.
To jest takie ten.
Idziemy dalej przed siebie, szlakiem Szumy nad Tanwią.
Ja nie idę przed ciebie wcale. Ja wcale nie idę przed siebie.
Ale Marcin tutaj złamał zasady, idzie...
Wcale nie idę przed siebie.
Jak ty idziesz? Za siebie? Marcin nie przed siebie, tylko za siebie.
Tak, bo tak się chodzi, nie?
Można? Można. Proszę, jak tutaj ładnie, malowniczo. Roztoczański klimacik. Marcin się namyśla.
Tu wcale nie szumi, tu wcale nie szumi, tu wcale nie szumi, w ogóle nie szumi!
W ogóle nie szumi. To jest sam spokój. Cisza, spokój. Źródełko miłości, o co tu chodzi?
Jak chodzi do źródełka, jest miłość. Nie, ja się rozumiem. Źródełko miłości. Wchodzi do źródełka i jest miłość.
A, to jest to źródełko.
Mostkiem, powiedział mostkiem, mostkiem, mostkiem. Idziemy mostkiem.
A jak ładnie. Marcin, czytaj na głos.
Rezerwat przyrody krajobrazowy ścisły nad Tanwią.
Brawo!
To czytałem ja.
Marcin.
Marcin, o tym.
Myślałam tu przyjechać, jak nie będzie tyle ludzi.
Trzeba byłoby poza majówką. W majówkę największe tłumy.
No to kochani, wszystko co piękne szybko się kończy. I nasza majówka się kończy, ale jeszcze nie teraz, ponieważ jedziemy teraz coś zjeść, a potem dopiero ruszamy do Warszawy.
To czekamy sobie na jedzonko. Marcin sobie okulary czyści. Tak to się robi. Restauracja Knieja w Józefowie. No, jakiś swój klimacik ma też. Marcin, gramy w lotki?
Słucham?
Gramy w lotki?
Tak.
Zupka ryżowa i zupka pomidorowa. I Marcin.
I kelner. I łyżka.
Dokładnie. I kola obok.
I piwko.
I piwko.
Zwierzyniec jest bardzo dobre, z nalewaka. Jak pan przygodę
Zwierzyniec z nalewaka.
Nie, mama podobno w ogóle różową robi.
polecił, że taka goryczka występuje w
Pomidorów nie leżało.
A, goryczka.
momencie zapalenia.
Do zupki w sam raz.
Że nie czuję pomidorów, nie?
Dwie zupy masz.
Może cebulowa byłaby lepsza.
No.
Patrz.
Rumsztyk wołowy dwa razy.
No.
Marcin ocenia. Roztoczański. O, to jest po roztoczańsku. Przeżuwa, przeżuwa. Wszystkie kubki smakowe
I to z jakim masz sosem?
To jest ta marchewka bez przypraw w ogóle.
uaktywnione.
Spróbuję.
Oceniam to jako dobre jedzenie.
Czy jest dobre?
Dobre jest.
Ojej.
Chcę trochę surówki spróbować.
Notujemy. Jeszcze Karolinka czeka na zupę cebulową.
Kradnę Konradowi surówkę.
No i w ten sposób kończymy naszą majówkę. Tutaj sobie jedliśmy. Teraz Marcin papieroska sobie zapali. I zaraz ruszamy w drogę do Warszawy. Za około 3,5 godziny powinniśmy być w Warszawie. Może trafimy jeszcze na majowe korki.
Misiu, nagraj jeszcze tą fontannę. Chodź, nagraj fontannę.
No i Karolinka mnie wysłała na nagranie fontanny.
Fajna.
Czyli widzimy tutaj wszystkie zwierzęta, które występują na Roztoczu. Lisy, zające, wilki, orły, dziki, konie.
Kochani, było fajnie, a teraz wracamy do Warszawy.
Już nie jest fajnie.
I już jest mniej fajnie, ale do następnego.
<laughs>